hej, hey, wracamy prosto do Cytadeli, e, która jest pełna rogarów. E, czego się nie spodziewałem? Miałem nadzieję, że tutaj będzie takie, wiecie, m, punkt, e, be, bezpieczny punkt, gdzie będzie mnóstwo żołnierzy i nie będzie trzeba się o nic martwić, ale jednak nie. Jak widzicie, musimy się przedostać na szczyt cytadeli, ale to raczej nie będzie łatwe. Sprawdźmy najpierw tutaj, bo dźwięki podpowiadają, że jest to jakiś sekret. Dobra, otwieramy runami. Najwyraźniej potrzebowałem więcej niż jednej runy, żeby otworzyć te drzwi. Oż ty! Ja cię! Wcale go nie zauważyłem, dopiero jak się zaczął podnosić. O, jak ja was nienawidzę. Okej, okay, już nie wstanie? Nie, na szczęście. Dobra, nic tutaj nie wypadło. Uuu! Takiej czerwonej pieczęci to chyba jeszcze nie widziałem na skrzyni. Ofer zamknięty. Ok, a jak mam go otworzyć? Zazwyczaj jak jest taka pieczęć, to można otworzyć runą. Chyba, że potrzebuję dużej runy, żeby otworzyć taką pieczęć. O kurczę! Nie mam żadnej e, dużej runy na zbyciu, niestety, bo zmieniałem je od razu tak, żeby wykorzystać w pancerzu i w broni. Ajajaj. No. Szkoda, szkoda, bardzo, bardzo bardzo szkoda. Ojej, aż mi się język wyłączę. Eee, bardzo nie lubię zostawiać właśnie skrzyń w taki sposób, bo prawdopodobnie już nigdy do niej nie wrócę. Wow! Okej. Okay. Ja cię kręcę. Ile ich tutaj będzie? O nie. Podszedłbym blisko i wstrząsem uderzył, ale... Nie wiem, czy to się nie, nie skończy źle dla mnie. Ło! No właśnie. Ciekawe, czy on może przejść przez te drzwi. Uciekaj! Nie! Nie, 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 nie! Zostaw mnie! Ała! Okej, okay, wróciliśmy w to miejsce. Nie było łatwo, bo wszystko się znowu odrodziło. No i musimy jakoś jakoś sobie poradzić z tym gościem. A tu jest kurczę trochę ciasno. tam tamtego mi namierzyło. To może najpierw tamtym się zajmiemy. Mam nadzieję, że ten... Ten duży tutaj nie przyjdzie. Najgorsze jest to, że on jest wyższy niż te, to przejście, które, w którym teraz stoję, ale i tak przez to przejście przechodzi bez problemu. Najpierw załatwimy tamtego, tak żebym czasem przypadkiem na niego nie wleciał podczas walki. I dopiero spróbujemy się zająć tym dużym. Tylko wiecie, nie jestem pewien, jak się za niego zabrać, może. Bo tak, wstrząsem nie, bo to nie zabija go całkowicie, tylko zostawia go na tym ostatnim etapie, a w tym ostatnim etapie on robi 1,500 ataków z obrotu. I jak jestem blisko niego, no to już po mnie. A żeby użyć wstrząsu, muszę być blisko. Szał nie bardzo, bo będę musiał też podbiec i go atakować. Taran byłby dobry, bo mogę go z daleka atakować, ale to wymaga no, kilku ataków. Hmm. Eee, no nic, spróbujemy taranem. Tak, żebym mógł po prostu się trzymać na odległość. Ok, nie ruszył w naszą stronę. Dobrze. Wiem, że to jest trochę nudne do oglądania, ale jak będę ginął co chwila. Uwierzcie mi, to, to też będzie nudne. Także próbujemy. Próbujemy we, w miarę bezpieczny sposób. Dostać się dalej. Nie, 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 nie. Tylko tu nie biegni. Okej. Okay. Wiecie co, spróbujemy teraz. Spróbujemy go teraz załatwić wstrząsem, bo jak już mam mało, mało życia, mało punktów życia, czy jak to tam inaczej nazwać, to powinien już od tego zginąć. Eee, tego, że, że mnie zabił niedawno. Jest to, że wiem, że on musi mnie uderzyć więcej niż raz Żeby mnie zabić. Okej okay. Okej, okay, bo już się bałem, że go nie trafię tym O, dobra Mamy to Czego ty pilnowałeś? Co my tu mamy? To jest wyjście, czy. Nie, to jest chyba jakaś dalsza część cytadeli. Która jest oczywiście na razie niedostępna dla mnie. Okej, okay, idźmy dalej. Czyżbym usłyszał. kryształ do zapisu? Wow! Ach, to ty. Ciebie też nie lubię. Na wszelki wypadek sobie zmieńmy broń. Bo na niego mam już sposób. No, właśnie! Okej, okay, słyszałem tak jakby aktywujący się kryształ zapisu. Odgłosy walki słyszę, ale skąd? Co to jest? Gargulec i jastrząb? Dopór, ciekawe. Sprawdźmy to od razu. Eee... No, gdzie jesteś? Na samym końcu? Naprawdę? Czym to się charaktery... Łojeny, zwinność 26. Ojacie ja cię kręcę. Oba potrafią latać i oba są niebezpieczne. Tego topora używano do rzucania w czasach, kiedy ta technika walki nie wyszła jeszcze z użycia. To jest topór do rzucania? Chwila. Um. Ok, um. a może no nie na pewno nie mogę go rzucić, <gry> ale założę się, że też ma jakąś właśnie ukrytą moc, tak, tak, jak, tak jak tutaj rządza krwi. Eee, tylko jak ją. Jak ją e, rozwinąć. Bo rządza krwi, to wydaje mi się, że po prostu muszę zabijać przeciwników tymi mieczami, żeby e, one się wzmocniły tutaj. No nie wiem. W każdym razie bardzo fajnie wygląda ten topór. E, kiedyś na pewno sprawdzę, jak się go prawidłowo używa. E, dobra. Coś czuję, że za tymi drzwiami ktoś tam właśnie mocno walczy, ale najpierw zajrzę tutaj. A nie, chwila, moment. Ja przecież muszę się dostać na szczyt cytadeli. To nie, to najpierw zajrzyjmy tu. Może na szczycie yy, antanas z, kim, z kimś walczy. Aha, zamknięte. Super. No dobra, no to idziemy na górę. Sprawdzimy, co tam się w ogóle dzieje. Kurczę, nieźle ich tutaj rogarowie wytłukli. Chwila, chwila. Tu widzę, że jest kolega. Aha, i już mnie zauważył. <grystanie> Stojąc tyłem do mnie. Ups, nie ten atak. No, no właśnie, okej. Okay. No dobra. Okej. Okay. A nie to A to jest rycerz, okej. Okay. To oni pewnie sobie walczyli. Hado Powiesz mi coś Kolego? Nie? Nic? Na pewno. O, a tu kolejny potwór. Ty, to jakim cudem ten rycerz przeżył? Chwila. To są rycerze? To jak to się stało, że tutaj stoi sobie potworek między nimi, tak po prostu? Trochę bez sensu to było. Tak. Nie wiem, oni chyba powinni walczyć ze sobą, czy coś. O, nie, wcale nie musiałem. Tak, już byście do tej pory nie żyli, gdyby nie ja. Mnie, jak mojego to

No I can't believe he killed all those demons by himself. I've had my share of fears, but... Psst, there he is. How can he be so powerful? Is he taking part in those, you know... Psst, there he is. Czy... Are you crazy? What if he hears you? Hey, don't stand so close. It's making me uncomfortable. No. I mean the only creatures I saw fighting like this are the Rogar and him it's just too crazy. Better not to think about it <laughs> there he is <laughs> I can't believe he killed all those demons by himself.

teraz oczywiście będą mnie podejrzewać o nie wiadomo co no bo przecież jakim cudem sobie poradziłem z tymi wszystkimi rogerami. zobaczmy co mamy tutaj there is one heresy that can never be forgiven and that is defying your true god this sin is a toll and will haunt generations to come our children and their children will curse us for they are the ones who will continue to no proszę, dotarliśmy w końcu do cytadeli, oh, ale na razie chyba wystarczy trochę wrażeń. Chociaż, chociaż nie, wiecie co? Jak już tu jesteśmy, chociaż myślę, że tutaj będziemy mieli bardzo dużo do omówienia. To nie, wiecie co? Zostawimy to sobie na następny raz. Uu, ale tu musi być zimno. Zostawimy to sobie na następny raz, z racji tego, że nareszcie tutaj dotarłem, więc podejrzewam, że będziemy mieli trochę pogadanek do odbębnienia. Zwłaszcza, że zauważyłem, że kaslo jest po prawo, a po lewej jest ten mnich, któremu, któremu uratowaliśmy życie poprzez odcinanie jego ręki. Więc możliwe, że czekają nas tutaj jakieś dodatkowe zadania. Zadania poboczne to prawdopodobnie tak, ktoś, tak to powinniśmy sklasyfikować. O, ja, widzicie, to są te, to jest ta ręka, hand of God, ręka Boga, ee, z, z wejściówki do gry. Teraz tak dopiero zwróciłem na to uwagę. No, w każdym razie, wracając do tematu, będziemy mieli tutaj na pewno dużo do pogadania i może w końcu, w końcu poznamy Antanasa i zobaczymy, do czego jest w ogóle zdolny, jakie ma poglądy i tak dalej. Więc myślę, że zejdzie nam tutaj kolejny odcinek właśnie na badaniu Cytadeli. I jeżeli rzeczywiście pojawią się zadania poboczne, tak jak na przykład od tego Micha, bo wcześniej mieliśmy od niego zadanie poboczne, a nie, przepraszam, od innego Micha mieliśmy zadanie poboczne, żeby znaleźć te znaki Atanasa, to może ten drugi Mich też gdzieś tu będzie. No nic, w każdym razie zobaczymy następnym razem. Jeśli pojawią się tu jakieś zadania, to będziemy próbowali oczywiście je wykonać. Mam nadzieję, że zdobędziemy jakieś fajne nagrody. E, bo teraz... no cóż, nie zdobyliśmy nic ciekawego przez, e, przez, przez Cytadelę. Znaczy, podczas przejścia przez Cytadelę. No nieważne. W każdym razie widzimy się następnym razem. No i myślę, że dużo nam się tutaj wyjaśni. Aha, chwila, moment. Nie mam gdzie zapisać grę. No, ładnie. No nic, w każdym razie poszukam jakiegoś kryształu, tak żeby tutaj nie aktywować żadnych scenek. A w razie czego trudno. Jeszcze raz przejdziemy przez Cytadelę. Do zobaczenia następnym razem. Hej!